Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałam opowiedzieć Wam o sukniach ślubnych, które nie zrujnują Waszego budżetu ślubnego i kosztują nie więcej niż tysiąc złotych. I tak można je kupić w moim butiku, pochodzą one z moich kolekcji. Dostaję od Was bardzo dużo zapytań. Od tych panien młodych, które na przykład jeszcze nie były w moim butiku, a gdzieś widziały zdjęcia i pytają się, ile te suknie kosztują i oczywiście spodziewają się, że te ceny są zawrotne. I owszem, takie suknie ślubne też projektuję. Są to suknie, które są wykańczane, szyte ręcznie na miarę, od podstaw z wieloma przymiarkami. Ale jeśli pominiemy ten etap i uszyjemy coś, co nie będzie wymagało takich poprawek, tylu przymiarek, będzie troszeczkę mniej skomplikowane, wtedy oczywiście cena może być dużo, dużo niższa. Projektując suknie ślubne, które miały być ponadczasowe, klasyczne i nie kosztować więcej niż tysiąc złotych, chciałam, abyście za pomocą dodatków mogły szybciutko odmienić ich charakter. Czyli podczas tego najważniejszego dnia w waszym życiu, żeby była to typowa suknia ślubna z waszych marzeń, która za pomocą welonu, korony, diademu, kwiata we włosach, odpowiednich dodatków typu biżuteria, torebka i buty były typową suknią ślubną z waszych marzeń, ale żeby mogła zostać z wami ona znacznie dłużej i żebyście mogły odmienić ją i nosić ją codziennie lub też na inne ważne okazje, na różne uroczystości, których w naszym życiu nie brakuje. I powiem Wam, że choć jest już dawno po moim ślubie, ja również mam te białe modele i noszę je bardzo często również do pracy z żakietem. Noszę je na spacery, bo zakładam do tego skórzaną kurtkę albo jeansową. Pamiętajcie o tym, że biel jest bardzo sympatycznym kolorem na lato. Jeżeli ktoś biel lubi i w niej dobrze wygląda, to może taką sukienkę sobie wiele razy jeszcze założyć. Ja uwielbiam połączenie tej bieli z, z kurtką jeansową. Lubię ją nosić później taką sukienkę, czy to z jakimiś fajnymi sandałami latem na plaży, mówię o tych długich sukniach, lub te krótsze lub skrócone, bo wiem, że niektóre z Was sobie później suknie skracają. Noszę również ze sportowymi butami, typu czy to są Conversy, czy Adidasy Superstary. Wiecie, że bardzo lubię te buty i bardzo często noszę je z sukienkami i Wam również polecam. Możecie je później nosić sobie do pracy i ja na przykład noszę swój egzemplarz białej sukni z białym żakietem talii, takim do talii, bo pewnie zauważyłyście, że wiele tych sukienek podkreśla talię. I wtedy taki model żakietu wygląda po prostu z taką sukienką najlepiej. Cóż jeszcze jest takiego wartego zauważenia w tych sukienkach? Wiem, że wiele z Was nie może do mnie przyjechać i nawet jakbyście chciały mieć taką suknię, którą się szyje na miarę i dopasowywuje, jest to poza Waszym zasięgiem, dlatego że na przykład nie możecie przyjechać do Łodzi, do mojej pracowni. A te sukienki, które tutaj Wam proponuję, są to rzeczy, Które nie wymagają przymiarek. Bardzo często panie kupują je online i, i nawet nie poprawiają później u krawcowych, ponieważ ja tak przemyślałam krój, żebyście patrząc na tabelę mogły sobie z łatwością dopasować, patrząc na swoje wymiary. I teraz w opisie danego produktu ja zawsze staram się dopowiedzieć Wam, podpowiedzieć, na co szczególnie zwrócić uwagę, bo niektóre sukienki wymagają, żeby zwrócić uwagę bardziej na biust i na talię, bo na przykład w tym momencie są najbardziej dopasowane, ale rozkloszowane są na dole i tam nie ma znaczenia, ile macie w biodrach, dlatego nie musicie wtedy w tabeli w ogóle patrzeć na ten wymiar. Dlatego zwróćcie uwagę, tam zawsze są jakieś moje porady, są też porady, jak to stylizować, jak nosić, jak nosić później. No i oczywiście wiecie o tym dobrze, że zawsze służymy poradą. Jeżeli napiszecie maila, to albo ja, albo ktoś inny odpisze, jak później tą suknię stylizować. Kolejnym atutem tych sukien jest to, że są one w bardzo wielu rozmiarach. To znaczy, że mogą kupić sobie je panie o różnych sylwetkach, nie tylko o różnych wariantach sylwetek, ale również od, od takich bardzo szczupłych do tych troszeczkę bardziej krągłych, tak? Bo mamy sukienki w rozmiarze i trzydzieści cztery, bardzo często szyjemy trzydzieści dwa dla dziewczyn bardzo szczupłych i większość sukienek pojawia się w rozmiarze też czterdzieści sześć, niektóre nawet w czterdzieści osiem. I chciałam Wam powiedzieć, że to są właśnie suknie, w których te panie, które mają troszkę ciała, wyglądają naprawdę bardzo, bardzo dobrze i nawet zdarzyło się, że wyglądały lepiej niż bardzo szczupłe osoby, więc musicie poczytać sobie, które sukienki są dla kogo dedykowane i jeżeli jakiegoś rozmiaru nie ma, to oznacza to, że ja uznałam, że w jakimś rozmiarze po prostu on nie będzie wyglądał najlepiej. Chciałam, żeby ta droga kupienia tej sukienki nie była dla Was jakaś przykra i mozolna i żebyście nie musiały potem zwracać i się rozczarowywać. Dlatego jeżeli wiem, że ktoś na przykład o pełniejszym biuście albo, albo mniejszym biuście, bo to różnie bywa, jeżeli uznałam, że jakaś sylwetka nie wygląda w tym dobrze, a musicie wierzyć, uwierzyć mi na słowo, bo bardzo dużo osób oglądam codziennie w tych sukienkach, i troszeczkę to inaczej wygląda, jeżeli szyje się u mnie w pracowni i można to zmierzyć i ja mogę poprawić, a inaczej online. I jeżeli tego rozmiaru nie ma, to oznacza to, że w, w danym rozmiarze może on nie być po prostu korzystny bez poprawek i dlatego go nie ma. I po prostu <laughs> dlatego go nie ma, nie ma dalszej, dal, dalszej argumentacji. Wiele z Was zada mi pytanie, ale dlaczego te suknie są takie tanie? Ja przede wszystkim nie uważam, że to jest tanio, uważam, że to jest adekwatnie do wykonanej pracy. I teraz jeżeli, załóżmy, spędzamy nad suknią wiele godzin, szyje ją kilka osób, jest ona ręcznie dopasowywana, zdobiona, haftowana i musimy zrobić ileś przymiarek, bo takie suknie ślubne z prawdziwego zdarzenia to nie jest jedna przymiarka, to jest kilka przymiarek, każda trwa około godziny, są to naprawdę, jest to mozolna praca. I taka rzeczywiście kosztuje bardzo dużo, no bo tutaj nawet chyba nie trzeba tego tłumaczyć, dlaczego tak jest. Ale jeżeli suknia nie wymaga tylu przymiarek, można ją uszyć i wysłać do kogoś i, i tak naprawdę ona już pasuje i jest dobra, pomija się już ten etap złożoności pracy wielu osób i zdobień. Czyli jest ona po prostu w te zdobienia skromniejsza, nie ma ich, nie ma tam żadnych elementów typu naszywane koronki, kwiatki, dżeciki, koraliki i tak dalej. Ale oczywiście suknia jest jak najbardziej, ja to nazywam pierwszoklaśna, jest wspaniała, jest pięknie odszyta, jest przeze mnie zaprojektowana i dopilnowana, żeby wyglądała jak najlepiej. Po prostu pomijamy ten etap wielogodzinnych przymiarek, no i oczywiście zdobień, które zajmują bardzo, bardzo dużo czasu. I jeśli chodzi o materiał, oczywiście on również jest najlepszy, jaki ja do tej pory znalazłam na tego typu sukienki. Nie musicie się obawiać. Oczywiście ja rozumiem, że jeżeli ktoś marzył o sukni ślubnej, która wygląda jak z, z Paryża i z, w stylu haute couture, to oczywiście dla nich, dla takich osób filmik też się znajdzie, bo przyznam się Wam, że nad takimi sukniami też pracuję i też taka kolekcja będzie, ale wiem, że po prostu wiele osób marzy o tym, żeby suknia była bardzo prosta, żeby, żeby można było ją jeszcze raz założyć i tutaj właśnie ta kolekcja jest skierowana dla takich właśnie kobiet. Więc nie musicie się obawiać, że ona jest jakaś gorsza, gorzej wykonana, że uszyto ją w Chinach na przykład. Nie, nie, nie. To wszystko jest nadal robione w naszej pracowni. Jest to piękna rzecz, tylko właśnie, tak jak powiedziałam, zajmuje ona nam troszeczkę mniej czasu. Możemy uszyć ją w takiej cenie i uważam, że ceny są adekwatne do tego, ile pracy w to wkładamy i kosztują takie sukienki od sześciuset do około ośmiuset dziewięćdziesięciu złotych w większości. Oczywiście, jeżeli zdarzy się taki przypadek, że ta sukienka będzie musiała uszyć, zostać uszyta na miarę i będzie w niej bardzo dużo poprawek i wiele pracy, to cena troszeczkę wzrośnie, no ale nie wzrośnie oczywiście o tysiąc procent, więc to musicie mieć na uwadze. Zazwyczaj nie, te sukienki nie potrzebują wielu przymiarek, znaczy wielu poprawek, bo jeżeli, jeżeli już jakaś jest, to jest jakaś drobna zmiana długości rękawa, czy po prostu długości sukienki, bo one w takiej postaci, jakie są, są dosyć długie, dlatego żeby, że, że łatwiej jest sukienkę skrócić niż kupić za krótką i ją wydłużyć, bo w zasadzie jeżeli chce się mieć klasyczną, piękną taką suknię bez żadnych udziwnień, no to bez doszycia falbanki wtedy by się nie dało, tak? A jeżeli ma być prosta i klasyczna, to lepiej ją po prostu sobie obciąć. I czasem można to zrobić nawet we własnym zakresie. Wielu osobom doradziłam, jak bardzo łatwo taką sukienkę sobie skrócić bez odsyłania ją do mnie. Więc jeżeli będziecie miały takie pytania, to bardzo proszę, my odpowiemy. Chciałam Wam też opowiedzieć o kilku moich klientkach, które zrobiły na mnie ogromne wrażenie. Nie wszystkie wymienię z imienia i nazwiska, bo na przestrzeni lat po prostu nie wszystkie pamiętam, ale pamiętam, jak wyglądały i pamiętam ich stylizację.
Bo jeżeli zajrzycie do mnie na stronę, zobaczycie taką suknię, która się nazywa Magdalena Maxi Flower. Jest to suknia z kolekcji Felicita z moim rysunkiem. Jest ona biała, udrapowana w okolicach biustu i talii i ma taki druk tak asymetrycznie układających się kwiatów. I to jest sukienka, która jest naprawdę prawdziwym hitem. Ja jestem z niej niesamowicie dumna, bo to jest sukienka inspirowana malarstwem zalipiańskim, czyli kto ogląda mój kanał, ten wie, o co chodzi, a jak nie, to zapraszam, obejrzyjcie sobie. I jest to suknia, którą bardzo wiele kobiet kupiło. I powiem Wam, że była ona, pomimo tego, że jest bardzo charakterystyczna i można, może się wydawać, że już się nic więcej nie da zrobić, to widziałam ją w przeróżnych stylizacjach. I na przykład zapamiętałam taką, że był ślub w takim typowo hipisowskim stylu. Dziewczyna miała do tego piękny, kolorowy wianek i zresztą chłopak też, <laughs> bo to oni byli obydwoje stylizowani właśnie w stylu lat siedemdziesiątych. Powiem Wam, że wyglądali fantastycznie. Przysłali mi takie zdjęcia, że gdzieś, jeżeli sobie poszukacie na Facebooku u mnie, to chyba będą, no raczej na pewno będą. Miałam tę suknię, kupowała też na przykład taka pani, która powiedziała, że szuka sukni do butów, które miała na sobie, jak poznała swojego przyszłego męża. I te buty są tak charakterystyczne, że nie może dobrać do nich sukni, no bo to były takie ręcznie robione w tamtych czasach botki sznurowane, one były czerwone albo bordowe. I powiedziała, że chciałaby kolorową suknię, ale w salonach ślubnych no nie ma takich, bo, bo te typowo ślubne w ogóle kompletnie nie pasują i właśnie też miała do tego tą suknię z tym kwiatem i też bardzo fajnie wyglądała i te botki się wpisały w tą konwencję tego, bo ta suknia jest taka, można ją potraktować troszeczkę bardziej na luzie i wystylizować ją właśnie tak, jak się lubi, tak jak się lubi chodzić na co dzień, bo zresztą pamiętajcie o tym, że jeżeli szukacie stylizacji do każdej sukni, czy to będzie właśnie taka bardzo prosta, czy bardzo skomplikowana, to zawsze po prostu starajcie się być sobą, żebyście nie czuły się przekombinowane, bo jak nie będziecie się czuły dobrze, to, to po prostu nie będziecie sobą i, i, i zepsuje Wam to zabawę. Więc to była taka drobna dygresja. Jak macie ulubione buty, to oczywiście jak najbardziej można je na ślub założyć. Oczywiście jeśli nie są bardzo zniszczone, tak? Bo to <laughs> ulubione buty to różnie wyglądają. Pamiętam też dziewczynę, która była w Chinach i pracowała tam jako modelka i napisała do mnie, że ta moja suknia jej się po prostu marzyła, jak już tylko ją zobaczyła. I to była gładka Magdalena z szerokim rękawem, no ale nie może przyjechać do mnie na przymiarkę i, a, a chciała troszeczkę, troszeczkę zmienić rękaw. Miała taki wymarzony, żeby też był rozszerzony, ale, ale troszkę krótszy niż ten, który był w mojej sukni. I robiłyśmy to tak, że ja robiłam zdjęcia i online od razu wysyłałam. Ona y, po prostu mówiła troszeczkę krótszy, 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 aż był taki, jaki był. I też miała piękną, piękną stylizację, bo miała przeogromny pastelowy wianek i, i bukiet i stylizacja była taka typowo boho, bardzo, bardzo mi się podobała i naprawdę świetnie wyglądała.
Miałam też taką klientkę, która kupiła sobie suknię taką bardzo prostą białą, która się dopiero teraz w tej kolekcji pojawi, a te dziewczyny, które przyjeżdżały do mnie do pracowni, mogły sobie już je zakupić wcześniej. I wyobraźcie sobie, że zrobiłyśmy stylizację taką typowo pałacową. Ja mówiłam, że ona dla mnie wygląda jak Kate Middleton. Miała, miała bardzo długi welon, który się ciągnął po ziemi, do takiej naprawdę klasycznej, prostej sukni. Miała pasek, który jeszcze bardziej podkreślił talię i miała taki, taką opaskę diadem. I pomimo tego, że ta suknia naprawdę wydaje się, jak wisi na wieszaku, że jest bardzo prosta i nic specjalnego, jakby to niektórzy powiedzieli, bo wiem, że takie się komentarze pojawią, to naprawdę powiem Wam, że efekt był wow, był czarujący i ta dziewczyna mogła mieć, to znaczy miała, ja wiem, że miała, miała ślub naprawdę w pięknym pałacu z przepychem ogromny na kilkaset osób. I, i też miała taką suknię, która nie kosztowała więcej niż tysiąc złotych. No i tak mogłabym o tych swoich klientkach opowiadać i opowiadać, bo ja miałam ich naprawdę bardzo dużo. Jak będziecie chciały sobie podejrzeć, to kiedyś wrzucałam znacznie więcej zdjęć niż teraz na bloga. No, ale będę, <laughs> nadrobię straty. I po prostu chciałabym, żebyście sobie przejrzały nawet bardzo stare archiwalne zdjęcia. Znajdziecie tam, myślę, dużo inspiracji. Bo takie klasyczne i ponadczasowe suknie, po prostu niezależnie jaka jest moda, jakie są trendy, zawsze można sobie podejrzeć, jak były stylizowane, nic tam nie jest przeterminowane i na pewno zainspirujecie się jakimiś innymi pomysłami innych, innych osób. I teraz mam dla Was niespodziankę, ponieważ właśnie wyszła moja nowa kolekcja. To jest taka, można powiedzieć, mini kolekcja sukienek ślubnych, które oczywiście zmieszczą się w tym budżecie, o którym Wam mówię, nie przekroczą kwoty tysiąca złotych. I jak zauważycie, są tam sukienki, które mają długość siedem ósmych albo są krótkimi sukniami ślubnymi, czyli sukienkami mini. I bardzo polecam do tych sukien, żebyście założyły buty, które zrobią ogromne wrażenie, ponieważ długość siedem ósmych skupia uwagę na kostkach zgrabnych, więc jeżeli macie taką budowę ciała, gdzie nogi są lub biodra trochę bardziej masywne, taka suknia to ukryje i pozwoli Was wyszczuplić. I ja tutaj polecam, żebyście albo założyły jakieś bardzo zdobne biżuteryjne buty, czyli takie, które zastępują biżuterię. Nie musicie mieć wcale żadnej, bo te buty będą pięknie skrzyły, lśniły i będą wyglądały jak biżuteria na stopach. Albo po prostu takie, które, które bardzo lubicie, wiecie, że są ozdobne i że są może troszeczkę inne niż typowe buty ślubne. Ja bardzo nie lubię typowych butów ślubnych. Zawsze polecam moim klientkom, żeby miały albo buty w swoim ulubionym kolorze, albo właśnie jakieś takie bardzo ekstrawaganckie, żeby taka prosta suknia ślubna zyskała taki sznyt za pomocą odpowiednich dodatków, czy to będą buty, czy to będą paski. I pewnie zauważyłyście, że wystylizowałam tą kolekcję tak, że ma, mam na sobie bardzo, bardzo piękne buty, które uwielbiam. Są to meliski, prawdziwe meliski.
Mówię tutaj o, o melisach Vivienne Westwood. I chciałam Wam dzisiaj, ach, bo takie są pytania, zawsze jak się gdzieś w tych butach pojawię, to, to dziewczyny się mnie pytają: Milita, pokaż swoją szafę, wiemy, że masz ich dużo, pokaż garderobę, chcemy zobaczyć Twoje buty. Ja teraz nie jestem u siebie, nie mogę Wam garderoby pokazać, ale jestem na wakacjach i zabrałam oczywiście ze sobą trochę melisek, chciałam Wam je pokazać, mam je ze sobą. To jest taki model, który możecie sobie śmiało kupić do sukni ślubnej i oczywiście, jeżeli to jest film o tym, że możecie wykorzystać suknię ślubną, to oczywiście te buty też, bo te buty można potem nosić i ze spodniami, i ze sukienkami, zresztą Wy wiecie, że ja je uwielbiam i zawsze pod, pod filmami pojawiają się od razu milion pytań odnośnie melisek. Gdzie ja je kupuję, czy są wygodne, czy obcierają. I tutaj chciałam rozwiać Wasze wszelakie wątpliwości. Oczywiście, jeżeli kupicie gdzieś buty, które nazywają się meliski tylko dlatego, że są plastikowe czy gumowe, to od razu Wam mówię, że jak kupicie sobie takie po prostu jednym słowem podróbki, to nie będziecie zadowolone, ponieważ one są niewygodne, obcierają i generalnie są tragiczne. Ale jeżeli kupicie te oryginalne, te, te o których Wam mówię, są to najwygodniejsze buty świata po prostu zwyczajnie. Są mięciutkie, bo mają podeszwy w środku, są mięciutkie, wyłożone gąbeczką. One się nie niszczą, po prostu jak je kupicie, to już macie je raz i na zawsze. Wiem, że one kosztują drugie tyle, co moja suknia, ale myślę, że, że to i tak jest fajna kwota, bo nadal mniej niż suknia w salonie sukien ślubnych. Więc możecie sobie moim zdaniem kupić tą suknię i te buty <laughs> i będziecie nadal bardzo zadowolone, bo jedną i drugą rzecz będziecie miały na dłużej. W linku oczywiście ja Wam podam sklep, w którym ja kupuję. Jest to sklep Shuluv. Ja go bardzo lubię, serdecznie go polecam. Jestem ich klientką od wielu, wielu lat i wiem, że tam znajdziecie ogromny wybór w różnych kolorach, bo teraz, jak zauważyłyście, ja mam białe ze złotym serduszkiem, ale do ślubu możecie założyć każdy inny kolor, wasz ulubiony lub taki, który będziecie mogły sobie założyć później. Melisek jest naprawdę bardzo dużo i nie tylko z serduszkiem, bo tam są kuleczki, gwiazdeczek nie ma, to ja zaprojektowałam. Melisa plus Milita będą gwiazdeczki. Ale wiecie, że, że, że naprawdę jest mnóstwo kolorów i mnóstwo tych, tych Dominik, brakuje mi słowa, serduszka to są
Kształty.
<laughs> Dobra, kształty. Są różne, różne modele melis. I moje panny młode bardzo często melisy noszą na, do sukien. Uważam, że to są buty, które zawsze zwracają uwagę i bardzo ładnie wyglądają na stopie, fajnie wygląda w nich sylwetka, nie mają za wysokiego obcasa, można przetańczyć w nich całą noc. I jeżeli właśnie kupicie sobie te oryginalne, a nie na Allegro, które tylko mają oryginalne zdjęcia, a dostajecie nie wiadomo co, to będziecie bardzo zadowolone i oczywiście kupujcie w tym sklepie, tam mają czasem bardzo dobre ceny, bardzo dobre promocje, więc śledźcie, kupujcie. I jeżeli nie chcecie mieć obcasa albo chcecie mieć buty na przebranie, to ja Wam polecę jeszcze następny model. Mam go ze sobą. Zobaczcie.
To też są meliski, są w, w kolorze amarantowym, czyli będą idealne na przykład do tej sukni, o której Wam opowiadałam z kwiatem. Zresztą w tym sezonie panny młode, które miały suknię z kwiatem i chciały mieć albo jedne buty na płaskim obcasie, albo takie, które mogą przebrać, to miały bardzo często te. To jest model Seduction. I mo- model Seduction jest w wielu wariantach, ma co sezon inne kokardki, inne zdobienia i te, te kokardki wyglądają, zobaczcie, jakby były ze skóry, a są sztywne i fajne, nie zniszczą się. I muszę Wam powiedzieć, że zarówno jak tego modelu, jak i tego mam mnóstwo kolorów. Mój mąż to w ogóle jak otwieram szafę, to wiecie, jak to mąż, jak widzi tyle butów, jedna para w kilku kolorach, ale no niestety, jak ktoś zacznie te buty kupować, to nie może przestać. No i się mnie pytałyście, czy one obcierają pod prawie każdym zdjęciem, jeżeli tylko ja te meliski założę. One nie obcierają, są bardzo wygodne, są bardzo mięciutkie i polecam je do moich sukien ślubnych. To są rewelacyjne buty. I znajdziecie link do sklepu, gdzie są oryginalne, w wielu kolorach, w wielu wariantach, więc zapraszam, obejrzyjcie, co tam jest na dole, tam macie link i do sukien, i do butów. Kochani, serdecznie was, Wam dziękuję, że byliście ze mną w ten cudowny, piękny letni dzień, że posłuchałyście o sukniach ślubnych. Jeżeli będziecie miały jakieś do nas pytania, to oczywiście zapraszamy, śmiało piszcie. Zapraszamy Was do butiku nikonorov kropka com. Tam czekają na Was suknie ślubne, które są ponadczasowe, klasyczne, które będziecie mogły zachować dłużej niż tylko na jedną okazję, w których przetańczycie jedną wspaniałą noc, a potem tysiące, ile tylko będziecie chciały. Zapraszam na bloga nikonorov kropka p l, tam poczytacie i zobaczycie inne moje klientki. Zapraszam na Facebooka i na Instagram, tam pooglądacie sobie moje stylizacje zarówno w tych sukniach, jak i w meliskach. A teraz chciałam Was zaprosić do obejrzenia zdjęć nowej kolekcji ślubnej. Dajcie mi znać w komentarzach, co o nich sądzicie. A może dajcie mi znać, jakbyście sobie wystylizowały tą prostą sukienkę. Pozdrawiam Was bardzo słonecznie, cześć!